Zawsze chciałem poznać młodych ludzi, którzy pójdą w moje ślady, czyli zostaną stolarzami. I właśnie nadarzyła się taka okazja. Jestem przy zespole szkół e, prowadzonych przez Towarzystwo Salezjańskie w Oświęcimiu. Spotkam młodych stolarzy i postaram się im powiedzieć parę słów ode mnie, dlaczego warto zostać stolarzem. Idę się z nimi spotkać.
Ksiądz Bosko, który założył Salezjanów z zamiarem wychowywania młodych ludzi, bardzo szybko się zorientował się, że danie młodemu chłopcu zawodu sprawia, że może inaczej funkcjonować w życiu i stąd bardzo szybko urodziły się w jego oratorium warsztaty różnego rodzaju, które przekształciły się w szkoły. Bardzo podobnie było tutaj w Oświęcimiu. Myśmy przyjechali do Oświęcimia w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku i już w tysiąc dziewięćsetnym powstała tu szkoła. Na początku malutka, to było szesnastu uczniów, gimnazjalistów, ale za rok ta grupa powiększyła się już do ponad sześćdziesięciu i tego samego roku, czy w tysiąc dziewięćset pierwszym roku powstała już szkoła, powiedzmy, wielozawodowa, bo to było, e, tylko pięciu ślusarzy, trzech stolarzy, sześciu krawców i czterech szewców. I od tej pory praktycznie nieustannie, poza przerwami na jedną i drugą wojnę światową, prowadziliśmy szkolnictwo zawodowe. Trudno mi jest powiedzieć, czy rośnie nam nowe pokolenie stolarzy. Rzeczywiście to szkolnictwo zawodowe, czy teraz jak mówimy branżowe, od jakiegoś czasu trochę się odnawia po tamtych latach, kiedy, kiedy wydawało się, że zostało trochę zepchnięte na boczny tor. Powiedzmy sobie szczerze, nawet trochę obśmiewane. Natomiast dobrze wiemy, że ktoś, kto staje się fachowcem w swojej dziedzinie, jest tak poszukiwany, że ci, którzy zdecydowali się być na przykład stolarzem, mają zamówienia na wiele miesięcy do przodu. Natomiast to, co było też jakby cenne, to od samego początku dla nas istotne było wychowanie. Czyli wiemy, że szkoła powinna kształcić, natomiast dla nas istotne jest, żeby wychowywać, żeby ktoś, kto przychodzi tutaj, wychodził ukształtowany. Czyli myślę, że na tym żeśmy dużo wygrywali, że nie chodziło jedynie o to ukształtowanie pracownika, stolarza, ale przede wszystkim jakby osoby, która rozumie o wiele lepiej, rozumie też zupełnie inaczej relacje z kimś, kto u niego zamawia daną rzecz i to pozwalało rzeczywiście, no, jakby podciągnąć tę, tę szkołę na tak wysoki poziom.
Nazywam się Michał Homa, jestem wychowawcą klasy pierwszej w zawodzie stolarz w Szkole Salezjańskiej w Oświęcimiu. Mamy tutaj tradycje takie stolarskie. Uczymy nie tylko w zawodzie stolarz w szkole branżowej, ale również w technikum, więc idzie tak dwutorowo ta nauka. Technikum pięcioletnie, szkoła branżowa trzyletnia. Uczę tu już od piętnastu lat i, i zawsze co roku mieliśmy klasy stolarskie, więc ten nabór jest powoli, powoli wraca tradycja, powoli coraz więcej osób jest zainteresowanych tym zawodem i miejmy nadzieję, że tak będzie również w latach następnych.
Chciałbym otworzyć kiedyś w przyszłości własną firmę.
Po praktykach chciałbym samodzielnie wykonywać meble dla moich klientów.
Chcę kontynuować e, tradycję i pójść w ślady mojego taty i pomagać mu, e, i pomagać mu w firmie.
Troszkę się stresowałem, ale mam nadzieję, że chłopaki wiedzą, dlaczego warto zostać stolarzem i że przyszłość jest tylko i wyłącznie w ich rękach.